Cześć, jak widzicie po tytule, dzisiaj przedstawię Wam moje plany czytelnicze na Komikston, czyli to jest taki maraton, cykliczny maraton komiksowy, który organizuje Karo Come Book oraz Ola Książkowy Frik, które pozdrawiam bardzo. I ja od pewnego czasu biorę w nich udział. Dzięki nim powróciłam do czytania komiksów, bardzo się z tego cieszę i tym razem jeszcze bardziej chcę się w niego zaangażować. Trwa on od piętnastego września do końca miesiąca, z tego co kojarzę. I ja mam tutaj pięć, chyba pięć komiksów. Ja, jeżeli chodzi o komiksy, to bardziej przepadam za powieściami graficznymi i chodzi tutaj o to, że to są jednotomowe historie, które nie są fantastycznymi historiami. Ja bardziej lubię właśnie historie oparte na faktach albo historie, które mają coś głębszego. Nie chodzi mi tutaj, że oczywiście powieści, komiksy, fantasy są jakieś mało głębokie, ale po prostu ja lubię coś, co ma mniej tomów, chociaż tutaj jedna taka perełka się znajdzie, którą już miałam przeczytać od trzech lat i tego jeszcze nie zrobiłam i mam nadzieję, że teraz mi się uda, więc zaczynamy. I zaczynamy od bardzo wysokiej półki, ponieważ zaraz Wam pokażę komiks, który jest stawiany na równi równi z Mausem, czyli komiksem, który z tego co wiem jako jedyna powieść albo jako pierwsza powieść graficzna otrzymała Pulitzera. Komiks, który mówi się, że jest klasyką tego gatunku i który po prostu trzeba przeczytać, i to jest Stuck Rubber Baby. To jest historia, która opowiada o fikcyjnym mieście w Ameryce, w której żyje nasz główny bohater i w jej tle mamy tutaj wolność, yy, znaczy walkę o prawa człowieka oraz o tak jakby tolerancję rasową. I mamy tutaj właśnie naszego głównego bohatera, który uświadamia sobie, że jest gejem. Mamy tutaj również właśnie te tendencje homofobiczne przedstawione. Jak widzicie, sama okładka jest bardzo mocno znacząca. Kreska nie jest jakaś może idealna, jest dość normalna, ale widzę już tutaj po przejrzeniu tych stron, że mamy tutaj właśnie dużo, jeżeli chodzi o segregację rasową. Ogólnie bardzo chcę go przeczytać. Tak jak wspomniałam, mówi się, że to jest coś na poziomie Mausa i chociaż ten komiks został wydany już jakiś czas temu, chyba z dwadzieścia lat temu, to uważam, że jest niesamowicie aktualny i ta okładka w jakimś stopniu naprawdę mnie przeraża. Uważam, że każdy chyba powinien go przeczytać. Zobaczymy. Ja na pewno dam Wam znać, co o tym myślę i to jest pozycja obowiązkowa, którą po prostu muszę przeczytać w Komikstonie, ponieważ ta pozycja jest, te tematy są dla mnie niesamowicie ważne i jestem ciekawa, jak zostały właśnie tutaj opowiedziane i co ten komiks wnosi po jego przeczytaniu do naszego życia. Kolejna pozycja również jest ponoć bardzo mocna i to są Niebieskie pigułki. Jest to powieść graficzna, autobiograficzna, która opowiada właśnie o mężczyźnie, który związał się z kobietą, która jest zarażona wirusem H I V i ułożył z nią związek. Udało mu się ułożyć z nią związek. Kreska również jest bardzo Taka dość prosta, ponoć komiks bardzo mocny, ale całkowicie zaskakujący nas, jeżeli chodzi o nadzieję, o właśnie tworzenie związku z taką chorobą. Wydaje mi się, że jest bardzo edukacyjny i dużo osób powinno go przeczytać, żeby się dowiedzieć o tej chorobie, bo tak naprawdę mało, moim zdaniem, mówi się o AIDS i o H I V i bardzo mało osób nie wie, jak to wygląda, jak wygląda przebieg, jak można się zarazić, a to jest niesamowicie ważne i okładka moim zdaniem też jest przepiękna. Naprawdę moim zdaniem będzie to cudowne i chciałam jeszcze Wam przypomnieć, że na dole w opisie są linki afiliacyjne do wszystkich tych pozycji, które Wam tutaj pokażę, do taniej książki. Oczywiście może wszystkich tutaj książek nie być, jeżeli chodzi o dostępność tej księgarni, ale jeżeli będą, to od razu Wam je podlinkuję. Kolejna pozycja jest właśnie tym jednym rodzynkiem, który zaliczany jest do takich typowych komiksów i to jest Monstressa. Ogólnie zaczęłam ją czytać, byłam tutaj, więc dopiero na początku bardzo mi się podoba. Ona jest przepięknie tutaj, jeżeli chodzi o kreskę i o kolory, jest przepiękna. Drugi tom jest bardzo trudno dostępny, chyba że na Allegro. Mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ to jest pierwszy tom i bardzo mi się spodoba, jak zaczęłam czytać. Chciałabym ją kontynuować, ponieważ to jest typowy klimat, jest bardzo mroczna i ponoć nie jest to komiks dla dzieci, dlatego warto o tym pamiętać. W ogóle wydaje mi się, że wszystkie komiksy, które tutaj pokażę, nie są zbytnio dla młodszych odbiorców, dla trochę starszych może, ale to zależy oczywiście od dojrzałości literackiej, czytelniczej, jak zwał, tak zwał. Kolejna pozycja jest to powieść graficzna, którą pokazałam Wam w tym moim dużym book haulu, który jest ogromny, niedługo nagram nowy i będzie tam mniej pozycji, ponieważ chciałabym nagrać book haule znacznie, które mają znacznie mniej książek, ale mogę o nich troszkę więcej powiedzieć i to jest Zakładnik. Ja przeczytałam tego autora Pyeongchang i bardzo mi się podobała. To jest właśnie powieść graficzna, która opowiada o mężczyźnie, który był zakładnikiem i właśnie autor ją przedstawił, przeprowadził z nim wywiad i ją przedstawił w formie graficznej. Ogólnie musicie uważać na tego autora, ponieważ on ma bardzo specyficzny humor. Jest naprawdę sarkastyczny, potrafi do dużo rzeczy odnosić się z ironią. Nie wiem, jak tutaj będzie, ponieważ mam tu całkiem inną sytuację. W tamtym komiksie on opowiadał o swoich tutaj przeżyciach, tutaj mamy przeżycia innej osoby. Ten komiks jest dość gruby, ale chciałam go bardzo przeczytać. Ma dość mało tekstu, ale ta kreska jest również porywająca. W ogóle te komiksy w większości zauważyłam, jeżeli chodzi o takie trudniejsze tematy, mają bardzo proste kreski, bardzo często są czarno-białe, ale wydaje mi się, że to jest celowy zabieg, żeby tym bardziej, żebyśmy po prostu więcej chłonie, chłonęli z samej treści niż z obrazu. Chociaż jak wiadomo, obraz w powieści graficznej jest bardzo ważny. Kolejna powieść graficzna to jest mój must na ten komikston i to jest Persepolis. To jest ponoć bardzo ciężko dostępna pozycja. Ja ją zamówiłam normalnie w Empiku, chyba była jakaś ostatnia sztuka albo znaleźli po inwentaryzacji, nie wiem. I mówi się, że to jest jedna z najbardziej znanych i wielokrotnie nagradzanych powieści graficznych świata. Opowiada o sprzeciwie wobec narzuconego reżimu religijnego. Troszkę tutaj patrzę w tył, żeby was nie skłamać. I właśnie w komiksowej autobiografii autorka ukazuje początek rewolucji islamskiej w Iranie, swój kilkuletni pobyt w Wiedniu i wreszcie powrót do kraju. Jest to dzieło uniwersalne, pełne niezwykłe, niezwykle cel-, celnych obserwacji oraz obrazów zabarwione zarówno humorem, jak i ironią czy nostalgią. I ponoć jest świetne. Teraz pozwólcie, że otworzę tą folię, tą, tą książkę, tę powieść graficzną. Zawsze nie wiem, jak mam określać, ponieważ jestem ciekawa, jak wygląda kreska, a chciałam to zrobić z wami. Dlatego otworzymy ją. Wydała, wydało tą pozycję wydawnictwo Egmont i też jest ponoć właśnie ciężko dostępna. Oczywiście, tak jak wspomniałam, czarno-biała kreska, też dość wyrazista, prosta. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pięknie pachnie, słuchajcie. Przepięknie. Mamy czarną wklejkę i jestem bardzo jej ciekawa. Zobaczymy. Coś czuję, że to naprawdę może być cudeńko. Okładka mówi sama za siebie. I to było na tyle, jeżeli chodzi o moje plany na Komikston. Mamy pięć komiksów. Moim zdaniem naprawdę tu będzie dużo perełek. Mam nadzieję, że się nie pomylę i naprawdę część z nich to będzie cudo, ponieważ jak widzicie, tematyka jest dość poważna. Mamy też rozluźnienie w postaci Monstressy i no ja czekam na to. Naprawdę komiksy takie, które przekazują coś więcej, bardzo mnie interesują. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Dajcie znać, czy bierzecie udział w Komikstonie, czy lubicie komiksy i jeżeli tak, to jakie są waszymi ulubionymi i co chcecie przeczytać właśnie w tym Komikstonie. Oraz bardzo proszę o polecenie jakichś takich właśnie w tych klimatach, jakichś poważnych tematyk. Jeżeli znacie takie komiksy, to napiszcie mi na dole, ja na pewno się nimi zainteresuję. Mam jeszcze parę w swoich planach, ale te komiksy są takie drogie, że naprawdę tutaj raz na jakiś czas można coś kupić, ponieważ jeden potrafi kosztować naprawdę sto złotych. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.